Zobacz Twoich ulubionych artystów. Zobacz emocje. Zobacz najlepsze teledyski. M T V Music. Zobacz muzykę.
Halo? Słucham cię. Chyba potrzebuję pomocy.
Dzieci dzwonią do nas na chwilę przed podjęciem próby samobójczej, gdy nie widzą sensu życia lub nie mogą znieść samotności. W ciągu jedenastu lat odebraliśmy ponad milion połączeń od dzieci, które szukają pomocy. Dziś to my potrzebujemy jej od ciebie.
Halo?
Przekaż nam swój jeden procent. Wejdź na wspieraj telefon kropka p l i pomóż nam dalej działać.
Mamo, fatalnie się czuję. Mam dreszcze, łamie mnie w kościach i przez ten zatkany nos znów całą noc nie spałam.
Dlatego kupiłam ci w aptece leki. Antygrypin dzień i antygrypin noc.
Antygrypin?
Tak. Antygrypin dzień walczy z grypą i dodaje energii w ciągu dnia. Antygrypin noc dodatkowo odblokowuje nos i umożliwia spokojny sen.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Grypa. Mogę się męczyć albo mogę wziąć Gripex i zwalczać wszystkie te objawy. Gripex. Mogę.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Dlaczego wybrałam Lakcid Intima? Bo to lek. Nie wyrób medyczny, ale lek probiotyczny. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu.
Zobaczcie, jak powstało kaszotto winiary. Najpierw na warmie, po najlepszy pęczak. Teraz po grzyby na sos. Tak powstało kaszotto winiary. Pełne danie z kaszy. Kasza w najsmaczniejszym wydaniu.
Swędzenie, pieczenie, upławy. Clotidal rozwiązuje problem grzybiczych infekcji intymnych. Clotidal to lek w formie kojącego kremu, który od pierwszego zastosowania łagodzi swędzenie i pieczenie. A sześciodniowa terapia, najczęściej stosowana w grzybiczych infekcjach intymnych, leczy do końca. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Clotidal. Koi od początku, leczy do końca.
Czekanie cię nie urządza? Nie czekaj. Kup teraz w IKEA wszystko to, na co tylko masz ochotę w dziesięciu ratach zero procent. Niech żyje tu i teraz. IKEA. Niech żyje dom.
Dzięki darmowej apce Vinted możesz szybko sprzedać swoje ubrania tysiącom użytkowników w Polsce.
Do tego nic cię to nie kosztuje. Wszystko, co zarobisz, jest twoje.
To proste. Zrób zdjęcie, dodaj i sprzedawaj bez opłat tysiącom ludzi, którzy już używają apki. Zarabiaj pieniądze i zyskaj miejsce w szafie. Dwa w jednym. Pobierz darmową aplikację Vinted. Nie nosisz? Więc sprzedaj!
Możesz wierzyć lub nie, ale to wszystko są etapy rozwoju. Okej, nie znajdziesz ich w książkach, ale to nadal jest rozwój. I to jest rozwój. I to też jest rozwój. Dlatego mleko Little Steps dwa zawiera żelazo, które przyczynia się do prawidłowego rozwoju funkcji poznawczych oraz wapń i witaminę D wspomagające rozwój kości. Dzięki temu twój maluszek może iść naprzód na swój niezwykły sposób, a ty możesz go obserwować godzinami. Little Steps dwa. Nadaj dobry kierunek.
Zamknij oczy i otwórz się na nowe doznania.
Princessa.
Przyjemnie kremowa. Odważnie czekoladowa.
Princessa.
Intensywnie orzechowa.
Princessa.
Śmiało nastroszona.
Princessa.
Nowa, niepokorna.
Mm, princessa.
Intensywnie nowa Princessa Intense.
Kto ma gumy do żucia? Mentos ma gumy. Mentos Pure Fresh to gumy do żucia z płynną esencją gwarantujące szybkie i trwałe odświeżenie. Dostępne już w sześciu smakach w rolce i butelce. Poczuj eksplozję świeżości.
Moja pani, musimy bronić zamku Nesquik.
Otwórz wrota i wyślij rycerzy!
Uwaga! Katapulty!
Odżywcze i pyszne. Płatki Nesquik. Wspaniałe dni zaczynają się o poranku.
Wygraj krowę, a raczej plecak, krówkę i litr mleka. Sprawdź na stronie, czy wygrałeś.
Tego nie możesz odpuścić. Elektryzujące kawałki. Gorące gwiazdy. I energia, która zostanie w tobie na długo. M T V Hits. Dzisiaj o dziewiętnastej.